Tutte intorno a gruppi!
Uwaga, ustawcie się w grupach.
Petronilla, tu lassù con le grandi!
Petronillo, ty idź naprzód z większymi, a wy wszystkie idźcie za mną.
E ora la Monferrina, seguitemi tutte in fila! Salta, salta ancora, brava!
Pięknie, pięknie, jeszcze.
Maria, Maria!
Mario,
Eccomi, sono qui!
jestem tu.
Ah, a me, e ora il cerchio!
Daj mi to kółeczko. Biegniemy.
Via!
Idź do diabła.
Maso!
Mazo. Ciągle kręcą się pod nogami. Zajmij się lepiej swoimi sprawami, ty dewotko.
Ehi, tu!
Ej, ty. Ty także trzymaj się z daleka. Do diabła z księżmi.
Don Pestarino, lasciate, non è nulla.
Zostawcie go, księże Pestarino, to nic takiego.
È proprio un povero figlio.
Rzeczywiście to biedny chłopak.
L'accompagno dalla maestra Maccagno, solo qui.
Zaniosę ją do Angeli Maccagno, niedaleko stąd.
Un po' d'acqua e sale e tutto è passato.
Trochę wody i wszystko będzie dobrze.
Arrivederci.
Do widzenia. Do widzenia. Brat nauczycielki Maccagno oddaje nam do dyspozycji duży pokój.
Fratello della maestra Maccagno mette a nostra disposizione una stanza grande, per 5 lire al mese di affitto.
Za 5 lirów miesięcznie.
E lì organizziamo un vero laboratorio.
Zrobimy tam pracownię.
Ah, ma non ci limiteremo a insegnare un mestiere.
Ale nie będziemy tylko uczyć zawodu.
Vero, Maria? Ah, no, la cosa più bella, più importante è un'altra.
Prawda, Mario? O nie, coś innego będzie piękniejsze i ważniejsze.
Oh, sì. Maria ha già fatto un vero programma.
Maria przyjęła piękniejszy program.
Abbiamo pensato che nei ritagli di tempo faremo anche un po' di dottrina e alla domenica a messa tutti insieme.
Pomyślałyśmy, że oprócz szycia będziemy też uczyć katechizmu, a w niedzielę będziemy wszystkie razem.
Ci insegneremo a pregare alle più piccole.
Najmniejsze będziemy uczyć modlitwy i nawet z nami będą mieszkać, jeśli zechcą.
Le terremo a pensione, se vorranno. E poi troveremo anche il tempo di stare molto allegri.
A potem znajdziemy też czas na dobrą rozrywkę i to jest nasz program.
Va bene il nostro programma. Buonasera, buonasera.
Dobry wieczór, księże Pestarino.
Buonasera.
Dobry wieczór, doktorze. Trochę muzyki.
Sì, stavo pensando.
Tak, myślałem. Przychodzi mi na myśl przyjaciel, jeśli tak mogę go nazwać, który jest w Turynie.
Mi fanno venire in mente un amico, se così posso dire, che ho a Torino. Un prete che raccoglie questi ragazzi abbandonati, poveri, orfani, e li tiene con sé giorno e ricordo l'ultima volta che sono stato da lui.
Ksiądz, który gromadzi opuszczonych chłopców, biedne sieroty i gości ich w swoim domu we dnie i w nocy. Pamiętam ostatni raz, gdy byłem u niego, radość, zabawy, muzyka, śpiew.
Un'allegria, salti, musiche, canti, una cosa indescrivibile.
To się nie da opisać.
Ma che cosa ne fai di questa?
Co z tym zrobisz?
È per le due bimbe del merciaiolo.
To jest dla dwóch córek handlarza.
Sai, Stefano, gli è morta la moglie.
Wiesz tego Stefana, któremu umarła żona?
E per il suo lavoro sta via settimane intere.
On całymi tygodniami jest poza domem.
Posiamola qui.
Połóżmy ją tu, powoli.
Adagio. E allora? E allora Stefano ha chiesto a Maria se può tenergli le due bimbe.
I co z tego? To, że Stefan prosił Marię, aby zaopiekowała się jego córkami.
E allora?
I co? I Maria się zgodziła.
E allora Maria ha detto di sì. E allora?
I co potem?
E allora buonanotte, noiosa.
Potem dobranoc, nie nudź.
Di quelle giovani di cui ho già avuto occasione di parlarle in quel viaggio da Acqui ad Alessandria, fanno bene e lavorano con molto zelo, pieno di slancio.
Gdy chodzi o te dziewczęta, o których już mówiłem księdzu w czasie podróży z Acqui do Aleksandrii, one czynią dużo dobra, pracują z wielką gorliwością i entuzjazmem.
Dovrebbe venire una volta a trovarci, Don Bosco.
Powinien ksiądz przyjechać kiedyś do nas, księże Bosko. Proszę przyjąć moje słowa jako oficjalne zaproszenie.
Accolga anzi la presente come un invito ufficiale. Farà onore a Mornese e i mornesini, sono certo, le faranno buona accoglienza.
Dla Mornese będzie to zaszczyt i jestem pewien, że spotka się tam ksiądz z bardzo serdecznym przyjęciem.
Pregate pure, ma fate del bene più che potete alla gioventù.
Owszem, módlcie się, ale czyńcie możliwie jak najwięcej dobra dla młodzieży.
Fate tutto il possibile per impedire il peccato, fosse un solo peccato veniale.
Starajcie się jak tylko możecie przeszkodzić grzechowi, choćby tylko powszedniemu.
Don Bosco.
Ksiądz Bosko.
Chi è Don Bosco?
È un prete eccezionale di Torino, si occupa dei ragazzi, dei più poveri, presto lo
Kto to jest ksiądz Bosko? Jest to nadzwyczajny ksiądz, który mieszka w Turynie i zajmuje się chłopcami, zwłaszcza najbiedniejszymi. Wnet go poznacie.
Un momento, un momento. C'è ancora questo, è quello che ci ha regalato il medico.
Chwileczkę, jest jeszcze to, a to podarował lekarz, także to.
Ah, anche questo. E questi possono servire ai ragazzi di Don Bosco.
I to może się przydać chłopcom księdza Bosko.
Non importa, li diamo a Maria, che li consegni personalmente.
Damy to Marii, aby mogła im wręczyć osobiście.
Ah, Maria!
Wszyscy są jej przyjaciółmi.
Tutti i suoi amici. L'avete vista ieri sera alla buonanotte?
Widzieliście ją wczoraj wieczorem w czasie słówka na dobranoc?
Di giovane.
Ksiądz Bosko jest święty i ja to czuję.
Don Bosco è un santo e io lo sento.